Oddział przygotowawczy tkalni to jest oddział, w którym przygotowuje się surowiec włókienniczy dostarczony w postaci nawojów tych stożkowo-krzyżowych, najczęściej z przędzalni bądź zakupionych, do dalszego przerobu w tkalni właściwej. I jakie tu mamy procesy? Jakie tu mamy prace? Mamy proces zwany cewieniem wątku, czyli nic innego, na, czyli na maszynach to czyli jest to przystosowanie, że tak powiem, wątku do tkania klasycznego na krosnach czółenkowych. Czółenkowych, czyli przygotowanie takiego nawoju cewiarkowego. Tutaj mamy takie, takie nawoje cewiarkowe, o właśnie. I to jest wykonywane na, na maszynie, która zwie się cewiarka wątku. Tutaj w tych zakładach były cewiarki radzieckiej produkcji U A trzysta. I proces polega na tym, żeby przędzę z takiego nawoju stożkowo-krzyżowego nawinąć na taką cewkę wątkową. Cewka wątkowa ma taką konstrukcję, jak tu widać. Umieszcza ją się w czółnie. Jest tutaj tak, tak zwana nawinięta przędza, przędza wątkowa, która jest wykorzystywana do produkcji tkanin i jest tak zwana rezerwa. Rezerwa tu nawinięta. Widzicie Państwo, jest taka wyraźna, wyraźna przerwa między jedną częścią nawoju a drugą. Rezerwa służy po to, żeby czujnik, który, że tak powiem, wątkowy czuwa nad, nad, nad tym, żeby w odpowiednim momencie tą cewkę wymienić, wymienić na krośnie, a wymiana następuje automatycznie, tak jak, jak tutaj wcześniej Państwu w historii dawałem, jak to Northrop wymyślił to krosno z automatyczną wymianą cewek, czyli automatycznie czujnik wyczuwa, że się skończy, skończy wątek. Jest od, następuje impuls do maszyny, mechanicznie ta cewka jest wybijana do pojemnika, a w to miejsce jest nabijana do czółna nowa cewka. I tak proces trwa podczas całego procesu tkania. Czyli pierwszy proces w, w takiej klasycznej, klasycznej technologii cewienie wątku, maszyny cewiarki. Mamy już przygotowany wątek w nowszych maszynach bezczółenkowych, natomiast jako wątek zasilany jest bezpośrednio z nawojów stożkowo-krzyżowych. Czyli w tej nowszej generacji krosien pomijamy etap cewienia. Wyrzucamy niejako z procesu technologicznego jeden, jeden z etapów produkcyjnych. Następnym takim etapem to jest snucie osnów, czyli to są te nici, które są ułożone równolegle, które tworzą jeden z układów tkaniny. Ten prostopadły układ tkaniny to, jest, to są nici osnowy i Tworzymy je w, na maszynie zwanej snuwadłem. I mamy tutaj dwa, dwa rodzaje snucia. Mamy snucie taśmowe i snucie zespołowe. Czym one się różnią? Snucie taśmowe polega na tym, że z ramy natykowej, a rama taka natykowa, też ją zobaczymy, to obłożenie do kilkuset cewek, czyli kilkaset nici równolegle, które zasila tą maszynę. W postaci taśmy nawija, nawijana jest na bęben, na bęben snowadła, na bęben tak zwany konus, i taśma taka ma, tak jak powiedziałem, do kilkuset nici, najczęściej do czterystu do czterystu pięćdziesięciu nici. I jest taśma nawinięta jedna, określonej długości, powiedzmy osiemset metrów, bo tak mniej więcej osnowy mają osiemset do tysiąca metrów długości. I obok, jak te osiemset metrów jest nawinięte, następuje przesuw o, o raport tego snucia i nawija się następną taśmę. I takich taśm się nawija na osnowie takiej, powiedzmy, typowej osnowie, która jest przygotowana do tkania, to jest od tysiąca pięciuset do nawet pięciu do sześciu tysięcy nici, tak równolegle ułożonych. I tyle taśm się nawija, ile tam ten, ta szerokość osnowy ma, ma mieć docelowo i ilość nici, która wynika z warunków technicznych. I jak jest nawinięty na ten bęben snowadła taśmowego już cała ilość tych taśm, powiedzmy dziesięć, dwanaście taśm czy, czy osiem taśm, to wtedy, wtedy te taśmy z tego bębna przewija się na snowadle na wał osnowowy. Na wał osnowowy. I to już jest wał osnowowy, który jest gotowy do transportu na tkalnię, do założenia na krosno. Możemy tu snuć zarówno osnowy gładkie, ale snucie taśmowe najczęściej do snucia raportowego, tam wielokolorowego i tak dalej, bo tu można sobie spokojnie yy, wszystko ustawić, ma się gotową osnowę. I ta osnowa jest albo na snowadle woskowana, czyli wzmocnienie tej osnowy następuje poprzez woskowanie, albo jest później na klejarce w dalszym etapie klejona, czyli nanoszenie, nanoszenie jest klejonki w celu wzmocnienia nitki, czy najczęściej klejonki skrobiowej. I to jest jeden z systemów snucia. Natomiast jest drugi system snucia, tak zwana, tak zwane snucie zespołowe. I tutaj yy, różnica polega na tym, że Na snowadle tworzymy nie wały osnowowe, tylko wały snowadlane. Czyli jeśli tam w taśmie mieliśmy powiedzmy czterysta nici, to tu w snowadle zespołową te czterysta nici jest nawiniana na całą szerokość osnowy, czyli na bęben, na całą, też powiedzmy osiemset tysiąc metrów, ale nie w taśmie wąskiej, tylko na całej szerokości, na całej szerokości yy, yy, osnowy. I yy, mamy pięćset nici, prawda? Chcemy mieć cztery tysiące. W związku z tym, żeby było cztery tysiące nici, to musimy osiem takich wałów nasnuć. I te wały yy, snowadlane łączymy później w jedną osnowę w procesie klejenia na klejarce. Generalnie tam ze snowadła mamy gotową osnowę, tu mamy wały snowadlane, które łączymy w jeden potok na klejarce. Kleimy i z przodu klejarki otrzymujemy dopiero wał tkaninowy, który idzie na krosno. Na tym polega różnica między snuciem taśmowym, osnowowym. Tu możemy raporto, raporty. Na zespołowym ciężko byłoby nam na przykład paseczek, paseczek niebieski, paseczek czerwony, zielony i tak dalej. Tu natomiast jak sobie to już ułożymy w sposób konkretny, że te nitki jedna obok drugiej są na, na wale, na wale tym tkaninowym, to już tego, to się nie zmieni. Czyli mamy wał od razu na, na snowadę po przewinięciu wał tkaninowy, tam przy produkcji tkanin gładkich jest to szybsza metoda snucia, mniej pracochłonna i przy, do, jeśli produkujemy tkaniny gładkie, nieraportowe, to snucie zespołowe było tym takim snuciem bardziej efektywnym, bardziej, bardziej wydajnym. Dlatego dwa rodzaje snowadeł. Następna, następny proces przewijanie przędzy. No przewija, po co przewijanie przędzy? Po, przewijanie przędzy na tkalni służyło yy, przede wszystkim yy, do odzysku, do odzysku przędzy po procesie snucia. Po procesie snucia, bo jak tą ramę mamy obłożoną, określoną długość tam snujemy, a na takiej cewce nie zawsze, nie zawsze jest nawinięta jednakowa długość. Pozostają o takie końcóweczki jak ta, ta mała ceweczka, prawda? Pozostają końcóweczki przędzy, która, którą już wysnuć nie możemy. Wiązać, wiązać na snowadę to jest bardzo nieefektywnie, bo oczywiście jak wiążemy, to zatrzymujemy pracę całej, całej maszyny, wydajność spada i tak dalej. W związku z tym te końcóweczki później natykaczka czy snuwaczka zrzucała do kontenera, idzie to po, do przewijarki i te końcówki na przewijarce są przewijane, dowiązywane i tworzy się nowy nawój stożkowo-krzyżowy, który tam powiedzmy będzie z dziesięciu do dwudziestu takich końcówek, utworzy się taki nawój około jednego kilograma. Temu służył proces przewijania. Skręcanie przędzy to tylko w szczególnych przypadkach, kiedy potrzeba było Albo spe-, do specjalnej konstrukcji tkanin, gdzie na skutek łączenia dwóch, trzech nitek otrzymywało się określoną strukturę bądź bardzo mocną przędzę, albo skręcało się przędzę po to, żeby były tak zwanych krajkach, bo krajki to są szczególnie narażone na obciążenia i na, na tego, to one musiały być znacznie większej wytrzymałości, także było najczęściej z bawełny skręcanej podwójnie wykorzystywane. I skręcarki, tutaj były dwie skręcarki w tych zakładach lniarskich. Taki proces skręcania przędzy też był uskuteczniany, to przędze specjalne skręcane do specjalnych konstrukcji tkanin. Parowanie przędzy. To były takie parowniki, gdzie wjeżdżał wózek z przędzą po to, żeby wyparować. Parowanie służyło do tego, żeby nadać określoną wilgotność, bo len nie lubi być przesuszony, wtedy się źle przerabia, zrywa się, jest sztywny. I żeby wystabilizować skręt, bo jeśli skręt jest niewystabilizowany przędzy, to jeśli w procesach gdzieś tam naprężenie tego, to, to powstają skrętki, które... O, to jest wystabilizowany. Natomiast tak jak się weźmie niewystabilizowany, to on normalnie się skręca. I parowanie służyło właśnie jako proces, służyło do wystabilizowania skrętu. Taka dodatkowa operacja w procesie przygotowawcza. No i czyszczenie cewek wątkowych. Czyszczenie cewek wątkowych były takie specjalne maszyny plus ludzie oczywiście, bo ta cewka wątkowa, jak ona została wykorzystana, zostawała ta rezerwa. I tą rezerwę trzeba było usunąć. Sterowanie mechaniczne nie jest idealne, prawda? A maszyna, ta, te krosna pracowały z prędkością obrotową około stu pięćdziesięciu do stu siedemdziesięciu obrotów na minutę, także to szybko, że tak powiem, musiało być zrobione i synchronizowane w czasie. Także temu służyło. No i tutaj na zdjęciu mamy taką właśnie cewiarkę U A trzysta. Od gó-, od góry zasilanie z, na, z nawoju stożkowo-krzyżowego. Jest ten aparat taki wodziko, wodzikowo nawijający, który ruch posuwisto-zwrotny, żeby tą, tą, tą przędzę nawinąć. Prawda? Na, na początku była nawinięta rezerwa, a potem nawijana była cewka, ta, ten nawój właściwy. I po, był czujnik grubościowy, jak osiągnęła określoną grubość, prawda, przędzy, to nastąpiło automatyczne wybijanie i nowa cewka była z aparatu zasilana. Także było tu już automatyzacja taka mechaniczna i sterowanie przez czujniki mechaniczne.
Snowadło taśmowe. I tu Państwo widzicie, to jest ten, ten tak zwany konus, on na końcu ma taki stożek, bo to żeby ten jedna, jedna taśma na drugą dochodziła, no trudno byłoby pionowo, bo nitki by spadały, prawda? Wymyślono, że pod, kąt, pod określonym kątem, prawda? W zależności od grubości przędzy ustawiano pochylenie tego, tego stożka i nawijano taśmę. I to jest jedna taśma nawinięta i potem raport zaczynał się później od wierzchołka i ciągnął się dalej. I tak te taśmy po kolei zostały, były nawijane na tym snowadle. A później było to przewijane na... A to jest natomiast zespołowe. Widzicie Państwo, że tutaj tylko jest jeden wał i yy, napędzany, prowadnice, grzebień, płocha, gdzie się ustala i rama natykowa, czyli cały yy, potok włókien yy, z ramy, czyli tam czterysta pięćset włókien było nawijane na całej szerokości. I takich na, os- na osnowę składało się cztery, pięć, sześć wałów, w zależności od tego, ile nici w raporcie miała osnowa. No, przewijarka sto, stożkowo-krzyżowa, tutaj były przewijarki R Z najczęściej stosowane. Także tutaj też był bęben prowadzący nitkę, stożkowo-krzyżowe nawinięcie, czyli cewka się obracała, jednocześnie wodzik przesuwał i następowało nawinięcie. Była też pod określonym kątem, po to, żeby kąt był określony dla danej grubości, żeby potem przędza się łatwo odwijała, bo, bo z płaskiego się gorzej odwija, prawda, niż ze, stożko, ze stożkowego. No i żeby miała określoną wagę i określoną długość. Na takiej, na takiej cewce stożkowo-krzyżowej, na takim nawoju stożkowo-krzyżowym najczęściej tysiąc, tysiąc dwieście, ale bywało i osiem tysięcy metrów, w zależności od grubości, od grubości nici. Tu natomiast mamy przewijarkę nowszej generacji, przewijarki automatyczne stworzono, bo też wiadomo, przewijarce, jeśli z tych, tych takich drobnych rzeczy najwięcej czasu było, że tak powiem, pochłaniało to wiązanie, wiązanie tych nitek. Natomiast wymyślono też przewijarkę automatyczną, gdzie był aparat, który automatycznie wiązał końcówkę do końcówki, nawijał, czyli, czyli znaczne przyspieszenie procesu, procesu przewijania przędzy. Tu mamy takie wózki do magazynowania i transportowania wałów osnowowych, bo te wały osnowowe były oczywiście odpowiednio ciężkie, bo one miały bardzo dużo tej przędzy. W związku z tym wymyślono, no i jak się magazynowało, no to gdyby tak układać jeden obok drugiego, to zajmuje określoną powierzchnię. W związku z tym wymyślono mechaniczne takie stojaki. Na, na takim stojaku trzy, cztery, pięć osnów można było w, w pionie utrzymywać. Na, napędy były silnikiem elektrycznym, także można było w każdej chwili sobie przesunąć, zdjąć z takiego, z takiego yy, stojaka.